Cześć! Dziś pokażę Wam jeden z najciekawszych eksperymentów z wodą. Potrzebujemy miskę, naczynie z wodą, szklankę i kartkę z bloku technicznego pociętą na takie kawałki. Do szklanki nalewamy wodę, tak aby otrzymać menisk wypukły, czyli nalewamy tyle, że więcej już się nie zmieści. O. I szklankę nakrywamy kartonikiem. Delikatnie przyciskamy. I na trzy, cztery obracamy szklankę. I gotowe. Zwykle tłumaczę dzieciom to w ten sposób, że cząsteczki wody przyklejają kartkę do siebie. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!